Hejka widzowie, dzisiaj zagramy sobie w e, takie bloki. E, na przykład teraz mamy pączek, e, trzeba przejść. Ja już mam pierwsze miejsce, tutaj sobie tańczę. E, ogólnie mam taką sprężynę, żeby sobie skakać wyżej. Chyba tutaj jeszcze nikt nie ma, ale okej. I gra rozpoczyna się za siedem sekund. A więc ym, sobie zagramy i zobaczymy, czy wygram pierwsze miejsce, tak jak ostatnio. Tylko ja pierwsza wygrałam wcześniej. Tam na dole wam się pokazywało. Yy, mamy tutaj teraz emotki. Oczu, serca. Yy, kurczę, chyba mi się to nie, nie udało mi się. Prawie byłam, prawie byłam, ale mi się coś nie udało. Wow! I oni tutaj mali, ma, mają takich tych... Ym, ile wygranych? piętnaście ka. Boże, bardzo dużo. W poprzedniej rundzie właśnie tak wygrałam. Tak wygrałam, sobie tak tańczyłam. A teraz to sobie tak nie tańczę, bo spadłam. Ciekawe, ile kosztuje jedna wygrana. dwadzieścia dziewięć robuxów? Strasznie dużo. Dobra, zaczynamy kolejne. Yy, helikopter, czyli takie są tak jakby transport. Okej. Sobie przeskakujemy, przeskakujemy. Mamy też wygrane jako w prezentach. Ym, takie u góry. Tutaj takie można sobie odebrać u góry. O nie, to mi się nie uda. No nie, zagadałam się z wami. I mi się ten... O, tutaj mamy takie prezent i wtedy plus jedna wygrana tutaj nam wyskakuje. O tutaj, tak, o tu. Pokazuję wam tak, bo nie jestem na kompie. Ile w ogóle tutaj ludzi jest? Jestem pod wrażeniem. X D D D P S E G D A Łam. <laughs> Cześć. No hej, hej, hej. Siemanko. Siemanko, napisałam. Aha, trochę zhashtagowało. Ona się mnie pyta, ile mam wygranych. czterysta czterdzieści cztery. No, o tyle mam. Tutaj widzicie tych pucharki tutaj, o, takie. Wow. A ty? Mam. Uuu. No to szkoda. Gra zaczyna się za trzy, dwa, jeden. O, od razu sobie zdobędę jeszcze te, te. Plus dwie wygrane tutaj mi pokazuje.
Dobra, dobra, dobra. Yy, dobra, wskakujemy tutaj. Ciekawe, ile ten odcinek będzie trwał. Mam nadzieję, że jakieś siedem minut, pięć. Bo to nie będzie zbyt długi odcinek, bo jest ranek, dopiero jest, yy, nie wiem która. Za chwilę wam powiem, jak skończę tą rundę. Dobra, dobra. Chyba wygram znowu tą rundkę. A i ostatnią rundę zrobię taką, yy, że bez sprężyny, bez tej takiej pomocy. To tak się wysoko skacze, a tak to bardzo niziutko się skacze. Znowu tylko ja wygrałam. No nie, no nie mogę. No, teraz zrobię sobie, właśnie teraz sobie zrobię bez sprężyny. Albo nie, teraz jeszcze z sprężyną. Następną rundkę bez sprężyny. Nie chciało mi w ogóle skakać ten taki przycisk do skakania. No. A w ogóle jak tam u was? Możecie napisać mi w komentarzach, bo zawsze mam odpalone komentarze. O, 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 ja chcę tutaj, ja chcę tutaj. Dobra, chyba mi się tak udało, wiecie? Ym, już chyba znowu wygram tą. Ui, no i znowu wygrałam. <laughs> Dobra, teraz będzie bez sprężyny. O, tutaj mam kolejny prezencik. czterysta pięćdziesiąt jeden już mam. Jupi! Aha, aha, bo ja coś tam zignorowałam, dobra. Ym, zapraszam moich, moje fanki. Y, tutaj mamy, dobra, zaproś, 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 zaproś. Dobra, <laughs> jest okej. Jakiś Billy. Dwa nydy. O, ona do mnie dołączyła, ta co mnie dodała teraz, bo ją dałam tak jakby do, wiecie, żeby, żeby do mnie dołączyła. Jupi! Dobra, ym, teraz, a właśnie teraz sobie zrobię bez sprężyny. Powiedziałam, że dołącz do mnie. A. Co? Trudno. A nie, czy... Ja myślałam, że to miała być ta... Yy, chyba Rosja, nie wiem, już sama nie wiem. Ale i ja tak ten... Nie wiem, jakoś tak skojarzyło mi się to. Ym, ja nagrywam na ty.
X D. A więc nie mogę stąd wyjść. Um, no. Chłe, chłe. A, to nie ona. <laughs> Okej. Kolejna runda bez sprężyny. E, a potem znowu ze sprężyną. I koniec tego odcinka. No. Oczywiście tylko taki krótki odcinek, tak? A, teraz bez sprężyny. Tutaj mamy y, kategoria jedzenie. Może jeszcze jednak tu. Ale zdążyłabym tam, no nie. Y, ale dziwnie w ogóle bez sprężyny się idzie. Hmm, no nie, bez sprężyny jest jakoś ciężko. Dobra, teraz będzie z sprężyną. Trudno. Jupi! Jupi! Dobra. I co by teraz tu porobić? Może weźmiemy sobie hajs na przykład. Aha, bo ja nie mogę tego... Aha, dobra. I, i, czy ja mogę chociaż... Aha. Okej. Dobra, to zjemy może sobie pizzę. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dobra, yy, teraz kolejna rundka. Dobra, kolejna runda już za jedną sekundę. Raz, dwie, raz, dwa, trzy, hej. Dobra, mamy znowu kategorię jedzenia. Ła! Dobra, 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 jestem, jestem. Ehm, gdzie tu jest jeszcze jakieś jedzonko? Dobra, dobra. Na razie idzie mi spoks. I po tej rundzie będzie koniec odcinka. E, właśnie. Jeśli Wam ten odcinek się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa!